Dzień dobry. Dzień dobry. Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu o umowach w dwóch słowach. Wszystko chyba działa. Świeci mi się na czerwono, że jest ok. O czym dzisiaj? Dzisiaj będziemy mówić o sytuacji, która dotyczy sprzedawców, którzy chcą wyłączyć, jakoś zmodyfikować swoją odpowiedzialność z rękojmi, która wynika z kodeksu cywilnego. Będziemy zatem mówić o tym, czy to można zrobić, jeśli tak, o czym sprzedawca powinien pamiętać, czy ma jakieś ograniczenia, w jaki sposób to zrobić, by to było ważne, legalne i skuteczne. Widzę, że powoli dołączacie. Świetnie, cieszę się. Ja nazywam się Julia Szczęsna-Ziętkowska, jestem radcą prawnym, prowadzę kancelarię w Gdańsku, w której współpracuję z przedsiębiorcami i spółkami z branży energetycznej, budowlanej, usługowej. Pomagam w prawie umów, ich analizie, tworzeniu, zabezpieczaniu, w tym anglojęzycznych. Reprezentuję przedsiębiorców L oraz kanał na YouTube i fanpage Julia Szczęsna-Ziętkowska, Radca Prawny. Wszędzie tam pokazuję, jak rozumieć prawo i umowy, by z nich korzystać, jak nie dać się wprowadzić w błąd i jak unikać pułapek prawnych. A zatem dzisiaj, o już widzę, cześć, dzień dobry, dołączacie, świetnie, bardzo się cieszę. Jak to jest z tą modyfikacją? O czym powinien sprzedawca pamiętać? Są takie 3, 4, 3 zasady najistotniejsze. Po pierwsze, trzeba pamiętać o tym, że wyłączenie czy też ograniczenie odpowiedzialności względem konsumenta jest jak najbardziej możliwe, ale w tej sytuacji można to zrobić tylko, kiedy przepis szczególny na to pozwala. I przykładem takiego przepisu szczególnego jest przepis, który Uprawnia do ograniczenia odpowiedzialności z rękojmi przy sprzedaży rzeczy używanych, rzeczy ruchomych używanych z 2 lat do roku. I wtedy może sprzedawca w swoim wzorcu umownym właśnie zastosować taki zapis. Ta reguła nie dotyczy przedsiębiorców na prawach konsumenta. To znaczy, jeżeli kupującym jest przedsiębiorca na prawach konsumenta, to sprzedawca nie musi pilnować przepisu szczególnego, który by zezwalał na wyłączenie czy ograniczenie odpowiedzialności. Tu ta zasada, która się dotyczy konsumentów, w przypadku przedsiębiorców na prawach konsumenta nie ma zastosowania. Jednak o czym powinien sprzedawca pamiętać, jeśli chce ograniczyć, zmodyfikować, wyłączyć zasady odpowiedzialności z rękojmi względem konsumentów i względem przedsiębiorców na prawach konsumenta? Zawsze. Otóż musi pamiętać o tym, żeby nie kształtować praw i obowiązków takich kupujących w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami oraz w taki sposób, by rażąco nie naruszać ich interesów. Ale co istotne, dotyczy to w szczególności wzorców umownych, czyli regulaminów, czyli ogólnych warunków sprzedaży, czyli takich wzorców, do których po prostu ten kupujący przystępuje. One się nazywają adhezyjnymi, czyli przystępuje kupujący do takiej umowy. Nie ma tego ograniczenia, o którym powiedziałam, w sytuacji, kiedy dane postanowienia, dane klauzule są indywidualne, uzgadniane z kupującym konsumentem czy kupującym przedsiębiorcą na prawach konsumenta. Przygotowałam dzisiaj, ponieważ jest to bardzo istotna kwestia, przygotowałam dzisiaj dla Was prezentację. Ona jest krótka, ale ponieważ wiem, że wśród Was są osoby, zresztą co normalne, <laughs> są tacy, którzy wolą słuchać, którzy wolą widzieć, którzy wolą i słuchać, i widzieć. Przygotowałam prezentację, która pozwoli na szybsze i sprawniejsze przedstawienie po prostu tych zasad modyfikacji. Otóż o czym powinien pamiętać sprzedawca, który chce zmodyfikować swoją odpowiedzialność z rękojmi. Tutaj mamy napisane względem konsumenta, ale dotyczy to też przedsiębiorców na prawach konsumenta.
Otóż ograniczenie lub wyłączenie odpowiedzialności sprzedawcy z tytułu rękojmi, tak jak powiedziałam, będzie nieważne względem konsumenta, chyba że zezwalają na to przepisy szczególne. Z drugiej strony zawsze sprzedawca może rozszerzyć swoją odpowiedzialność z tytułu rękojmi. Tu ograniczeń nie ma. Ale sprzedawca, modyfikując odpowiedzialność z rękojmi dla konsumenta i dla przedsiębiorcy na prawach konsumenta, nie może kształtować tych praw ani obowiązków kupującego w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami czy rażąco naruszając interesy takiego kupującego konsumenta czy przedsiębiorcy na prawach konsumenta. Czyli nie może stosować, na pewno słyszeliście, niedozwolonych postanowień umownych, tak zwanych klauzul abuzywnych. I jednak jest wyjątek, otóż może to zrobić, to znaczy nie kierować się tymi dobrymi obyczajami, o których powiedziałam, czy też tymi ograniczeniami, w sytuacji, kiedy postanowienia są indywidualnie uzgadniane z takim konsumentem czy przedsiębiorcą na prawach konsumenta. I teraz co to znaczy indywidualnie uzgodnione? To są takie postanowienia, na których treść kupujący konsument czy przedsiębiorca na prawach konsumenta miał rzeczywisty wpływ. Chodzi więc o takie klauzule umowne, takie postanowienia umowne, które zostały objęte takim w cudzysłowie indywidualnym, odrębnym uzgodnieniem. Nie stanowiły, na przykład stanowiły przedmiot wprost negocjacji stron. I co należy rozumieć przez taki rzeczywisty wpływ? To jest po prostu taka realna możliwość oddziaływania kupującego konsumenta czy przedsiębiorcy na prawach konsumenta na treść tych postanowień umownych. I z tego też powodu okoliczność, iż taki kupujący konsument czy przedsiębiorca na prawach konsumenta znał tylko treść postanowienia i rozumiał je, to jeszcze nie przesądza o tym, nie znaczy, że zostało to postanowienie z nim indywidualnie uzgodnione. A więc za uzgodnione indywidualnie postanowienia można uznać takie klauzule, takie postanowienia, na których treść mógł w praktyce oddziaływać ten kupujący, konsument czy przedsiębiorca na prawach konsumenta. Chodzi zatem o postanowienia takie rzeczywiście negocjowane, takie klauzule, które zostały włączone do, nawet jeżeli był wzór, włączone do umowy wskutek propozycji zgłoszonej przez tego konsumenta czy też przedsiębiorcę na prawach konsumenta. I najlepiej Żeby ustalić, czy dane postanowienie, klauzula jest rzeczywiście negocjowana, najlepiej odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ten kupujący przedsiębiorca na prawach konsumenta czy konsument ma realny wpływ na ewentualną zmianę postanowień umownych i czy rzeczywiście zdaje ten kupujący sobie z tego sprawę. A zatem dla uniknięcia wątpliwości chciałam dzisiaj zaznaczyć, że na przykład nie wystarcza opatrzenie jakiegoś zapisu wzmianką typu wyrażam zgodę i podpis, albo przyjmuję własnoręcznym podpisem i podpis takiego kupującego. Oczywiście taka wzmianka, taka klauzula znacznie pogarsza sytuację procesową czy konsumenta, czy przedsiębiorcy na prawach konsumenta. Mówię o sytuacji procesowej w sytuacji, kiedy oczywiście chodzi o, już dochodzi do sporu sądowego, bo to też trzeba wziąć pod uwagę. Więc to znacznie osłabia jego pozycję, ale nie oznacza, że nie może wykazać braku indywidualnego uzgodnienia z nim klauzuli umownej. To jeszcze nie jest pewnik dla sprzedawcy, że jest on, <laughs> tak powiem w cudzysłowie, bezpieczny. A zatem za realny wpływ tego konsumenta, przedsiębiorcy nie uważa się również postanowień zawierających takie propozycje wariantowe, tak? Które są przedstawione tylko do wyboru. Czasami tak jest A, B, C, czy tam więcej tych możliwości, czyli wariantowe postanowienia to też nie jest uzgodnienie indywidualne. I wreszcie trzecia taka sytuacja, która budzi najwięcej wątpliwości, to sytuacja, kiedy pozostawiamy puste miejsce, sprzedawca pozostawia puste miejsce na formularzu umownym, to także samo pozostawienie pustego miejsca do wypełnienia przez kupującego nie przesądza o charakterze tej klauzuli, że ona jest uzgodniona indywidualnie, tak? Czyli nie oznacza to, że można uznać, że to postanowienie jest negocjowane, raczej będzie uznane za takie postanowienie jednostronnie, <clears throat> przepraszam, narzucone. I co jeszcze należy pamiętać, o czym należy pamiętać przy tych modyfikacjach odpowiedzialności? One muszą być dokonane wyraźnie w umowie czy też we wzorcu umownym i nie mogą wynikać z jakiegoś jednostronnego oświadczenia sprzedawcy, które na przykład niekiedy zawierane jest na fakturze. To ono nie będzie wiązało. Czyli chodzi mi o to, że ograniczenia rękojmi, wyłączenia nie można domniemywać, tak? To są okoliczności niezwykle istotne z punktu widzenia sprzedawcy. Sprzedawca, każdy powinien pamiętać o tych, naliczyłam 3, może 4 zasady, które są niezwykle istotne przy wyłączeniu, ograniczeniu odpowiedzialności. Zerknę, czy macie może jakieś pytania. Zaraz tutaj, żebym widziała, czy jest ok. Pamiętajcie, że możecie zadawać pytania również po nagraniu, jeżeli jakieś się pojawią w komentarzu, na pewno na nie odpowiem. Chciałam jeszcze przypomnieć, że do jutra, dobrze liczę, do jutra można się nadal zapisywać na listę oczekujących kursu o reklamacji rękojmi i gwarancji dla sprzedawców z uwzględnieniem zmian obowiązujących od 1 stycznia tego roku. Kurs jest kursem połączenie wideo, prezentacji. Będzie to 5 modułów. W każdym z module, właściwie całe 5 modułów jest przeznaczonych dla sprzedawcy, by on wiedział, jak przejść przez cały proces reklamacji, rękojmi i gwarancji, jak to wszystko połączyć, niezależnie od tego, czy dokonuje sprzedaży w obrocie profesjonalnym, czy w obrocie z konsumentem, czy w obrocie z przedsiębiorcą na prawach konsumenta, ponieważ w kursie ujęłam kompleksowo każdą z sytuacji. W kursie oprócz wideo będzie prezentacja, która będzie w formie PDF, a także za każdym razem takie podsumowanie każdego modułu, najważniejszych informacji z takim workbookiem, mini workbookiem, żeby można było przyswoić sobie najważniejszą rzecz albo takie podsumowanie tego, co zostało powiedziane w danym module. Dodam, że można się zapisywać na listę oczekujących i bonusy, które były cały czas, już teraz są tylko dwa, przepraszam, jest tylko jeden z dwóch, były dwa, znaczy była możliwość zadawania pytań do kursu i drugi bonus to jest bonus kwotowy, to znaczy promocja, rabat. I oczywiście, jeśli chodzi o ten bonus możliwości zadawania pytań do kursu, on siłą rzeczy jest już wyłączony, to znaczy kurs jest już przygotowany, w związku z czym te pytania, które spłynęły do mnie, do tej pory na nie odpowiedziałam w kursie, natomiast jeżeli, proszę pamiętaj, jeżeli będziesz się zapisywać na kurs do jutra, no te pytania, już ten bonus nie działa, ponieważ kurs już jest przygotowany i czeka po prostu na uruchomienie w pierwszej kolejności, jak mówiłam, dla osób zapisanych na listę oczekujących. Natomiast bonus, który jest drugi, czyli specjalnie przygotowany rabat dla osób z listy oczekujących, on jak najbardziej nadal działa, jest skuteczny, jesteś na liście oczekujących, masz rabat, który już się nie powtórzy później, ponieważ to jest specjalna oferta dla osób zapisanych na listę oczekujących. Dziękuję bardzo za dzisiejszy czas. Pamiętajcie o możliwości zadawania pytań i proszę jeszcze pamiętajcie, że live za tydzień nie odbędzie się ze względu na święta, także będziemy widzieli się nie za tydzień, a za 2 tygodnie o stałej porze o 18:00. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.